Głos, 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 głos czwórki, czwórki, głos, głos czwórki.
Czym jest dla Ciebie Ziemia?
Ziemia to planeta znajdująca się w Układzie Słonecznym na Drodze Mlecznej. Jest mieszkaniem dla ludzi, zwierząt, roślin, protistów oraz bakterii.
Ziemia jest dla mnie przede wszystkim miejscem, w którym mieszkam ja, mieszka moja rodzina.
Ziemia znaczy dla nas bardzo wiele. Bez niej nie byłoby powietrza, dzięki któremu żyjemy, nie byłoby roślin, ani pożywienia, surowców mineralnych, czy choćby mórz, oceanów i rzek.
Co wpływa na zanieczyszczenie planety?
No więc na pewno samochody, elektrownie jądrowe.
Środowisko zanieczyszczane jest przez m.in. spalanie samochodów, wycieki z tankowców i innych statków, wycieki z rurociągów, wypalanie traw, pożary lasów.
Ludzie, kiedy oni zanieczyszczają planetę poprzez niesegregowanie śmieci lub spalanie.
W jaki sposób dbać o planetę? Segregować śmieci, recykling.
O naszą planetę można dbać na wiele sposobów, na przykład na sadzenie więcej drzew oraz nie wycinać tych lasów, ograniczyć się do budowania fabryk, zakręcać za sobą wodę, gasić za sobą światła, kupować samochody hybrydowe i nie palić plastików w piecu.
Segregować odpady, nie wycinać lasów, brać udział w różnych takich akcjach sprzątania świata.
Głos, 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 głos czwórki, czwórki, głos, głos czwórki.